Witam wszystkich ponownie, Darek z tej strony. W dzisiejszym odcinku, no w końcu nadeszła ta pora, kiedy to wziąłem się, zebrałem, żeby zrobić odcinek o jednych z perfum, które to powiedzmy, o których to robię przeważnie zapowiedź sezonową, kiedy to kilka powiedzmy jakichś perfum pokazuję w filmie, mówię o nich kilka słów, których to ja akurat powiedzmy będę używał podczas określonego sezonu. No i nadszedł ten czas, kiedy chciałem powiedzieć kilka słów o naprawdę bardzo wyjątkowych perfumach i mówiąc tutaj o perfumach ogólnie, wypowiadając słowo perfumy, to jest właśnie to, powiedzmy, to o co w perfumach chodzi, bo to są perfumy, najprawdziwsze na świecie perfumy. Nazwa, sama nazwa, powiedzmy, mówi sama za siebie. Ale pomału, pomału postaram się opowiedzieć o nich coś więcej. Sam zapach jest rekomendowany nawet przez samego producenta jako najbardziej nadające się perfumy na sezon jesienny. I zgadzam się w 200, w 300, w 1000 procentach co do słów samego producenta. Perfumy wyjątkowe, perfumy powiedzmy tajemnicze. To są takie perfumy, powiedzmy, to jest taki, można powiedzieć, to jest taki jednorożec, powiedzmy, w świecie perfumowym, gdzie powiedzmy każdy kolekcjoner, mówię tutaj powiedzmy o pasji, ktoś, kto robi to z pasją, nie powiedzmy komercyjnie, tylko jeśli chodzi mi o naprawdę już powiedzmy pasjonatów perfum, ma gdzieś pewnie u siebie w kolekcji jeden, dwa, może nawet więcej, kilka takich powiedzmy perełek, które gdzieś powiedzmy głęboko, głęboko siedzą u niego w sercu. I ja dzisiaj właśnie chciałem Wam takie perfumy przedstawić. Niewątpliwie są to perfumy najdroższe w mojej kolekcji, ale cena tutaj nie idzie powiedzmy bezpośrednio od producenta, chociaż te perfumy no, też swoje kosztują, aczkolwiek no, mi przyszło zapłacić za nie trochę więcej, ponieważ pośrednicy i tak dalej, a No, perfum z tego domu jeszcze, powiedzmy, nie są tak rozpowszechnione na świecie, że można by je było kupywać bezpośrednio od producenta. Chociaż swoją drogą, no, z tego co widać, producent ten naprawdę nie musiałby się martwić o pieniądze. Podejrzewam, że to jest akurat najmniejszy ich problem. A więc co można z tego wywnioskować? Że może im po prostu nie zależy na tym. Oni, jeśli ktoś sobie upodobał te perfumy, to zdobędzie je za wszelką cenę, tak czy inaczej. Może ich po prostu nie interesuje jakaś sprzedaż globalna, bo nie są tym zainteresowani. To tak parę słów takim wstępem i zabieramy się do perfum. Perfumy, oczywiście mój ulubiony dom z Bliskiego Wschodu, bo to dzisiaj w tamte rejony chcę Was zabrać. Perfumy oczywiście Hind al Oud z Dubaju, mój ulubiony dom, jak już wspomniałem i za każdym razem będę wspominał, ponieważ no, te perfumy to jest kwintesencja, powiedzmy, perfumiarstwa. Tutaj mamy wszystko, tutaj mamy jakość, tutaj mamy tą całą poezję, tutaj mamy powiedzmy samą kompozycję, trwałość, ogólnie parametry są poza wszelką dyskusją. Dzisiaj, jak widzicie, przeważnie jak prezentowałem Wam perfumy Hind al Oud, pokazywałem Wam w takich trochę innych, powiedzmy, pudełeczkach, a te są w takiej skrzyneczce z tego względu, że to już jest, powiedzmy, ta najwyższa półka u nich. Kiedyś jak robiłem odcinek o mojej kolekcji, pokazywałem Wam też taką małą, powiedzmy taki mały zestaw, tam jest chyba 4 albo 5 takich dziesiątek odlewek każdych, powiedzmy, z tej górnej półki oprócz tych. I to jest właśnie już ta najwyższa, najwyższa półka, która jest u nich dostępna. Pudełeczko, aha, to pokażę tak. Pudełeczko, ono jest takie jakby drewniane, ale chyba nie jest drewniane. Wydaje mi się, że jakieś, chociaż jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie, to trzeba im przyznać. Nie wiem, może to jest drewno, ale powlekane jest, powiedzmy, takim śliskim czymś, jakby tak, jak taka guma, taki plastik, coś takiego. Tak to wygląda i po otwarciu, co jest bardzo, bardzo, ja się sam bardzo zdziwiłem, ponieważ kiedy otworzymy, butelka nie jest powiedzmy usadowiona korkiem do nas, tylko jest odwrotnie. Nie wiem dlaczego, no widocznie tak to miało być. Aczkolwiek napisy tutaj na dole, co zaraz zobaczycie, są do nas przodem, więc to takie trochę fikuśne jest, ale wezmę ostrożnie, to właśnie tak wygląda.
Tu mamy sam flakon. Tak jest w środku, w pudełku. Tu możecie sobie przeczytać. Tak to mniej więcej się prezentuje. A tak wygląda sam flakon Hind al Oud, a perfumy nazywają się Serri Ana. Dwuczłonowe nazwa taka. Tak wygląda dookoła. Piękne, krystaliczne szkło, bardzo grube korek i z takim, powiedzmy, z taką obramówką dookoła. Ona jest metalowa i tutaj jest właśnie napis. Korek, tak jak powiedzmy wreszcie w pozostałych, korek specjalnie niczym się nie różni, aczkolwiek jest bardzo ciężki, metalowy, bardzo ciężki. I co my tu mamy? Powiem Wam tak. Dużo, powiedzmy, cały perfumowy świat mówi się o perfumach, ale mówi się o perfumach jako powiedzmy o płynie, mówi się tak ogólnie przyjętą nazwę perfumy. To, co jest w tej butelce, to jest nie tylko nazwa, ale to jest właśnie to, co ta nazwa oznacza, a więc perfumy. Perfumy, perfum. To już jest taka kwintesencja perfum. Te są bardzo mocne, one są skondensowane w 30%. Nie wiem, czy będzie widać tutaj, ale tutaj piszę na naklejce na dole, że 70%, a więc koncentracja tego płynu jest to 30%. Jak prezentowałem już kiedyś wcześniej, powiedzmy perfumy od Hinda, one są zrobione tylko z trzech, powiedzmy, nut, z trzech składników. I tutaj jest tak samo, tu się nic nie zmienia. Nutami, które są tutaj zawarte, jest to kwiat almond, jak jest almond, migdału, kwiat migdału, powiedzmy nuta głowy, nuta serca jest to miód i oczywiście król, jeśli można to tak nazwać, król materiałów perfumowych, oczywiście drzewo udowe, agar, ud. Powiem Wam, że tutaj to, co jest w tej butelce, to jest jesień. To jest na pewno, na pewno jesień. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, perfumy są konkretne, treściwe, także każdy jeden sezon byłyby na pewno optymalne do użycia, ale wydaje mi się, że jesień, jak już te liście tak leżą na, powiedzmy, na ziemi, fajnie nabiera tych kolorów, nawet sam kolor perfum bardzo fajnie nawiązuje do jesieni, ponieważ ma taki brązowy kolor, taki powiedzmy herbaciany.
Perfumy otwierają się słodkawo. Ogólnie, bo nie wspomniałem, są to perfumy orientalno-aromatyczne. Są to perfumy uniseksowe. Otwierają się troszeczkę właśnie tymi migdałami, bo te migdały, które nuta głowy, a więc te migdały, ale tutaj cały czas czuć tą słodkość i oczywiście na samym dole leży piękny oud. Powiem Wam, że ja mam tutaj na psiuknięte, mam bardzo, bardzo trochę na ploterka. Wy też tak macie, że jak kupicie drogie perfumy, to szkoda Wam później używać. Psiuknąłem troszeczkę na ploterka, żeby mieć takie rozeznanie. Ale powiem Wam, że jak się psiuknie na skórę, to to, co się dzieje po jakichś 10-15 minutach, to jest prawdziwa magia. W zależności od tego, powiedzmy, psiukniemy na skórę, w tym przypadku powiedzmy na rękę, jakbyśmy psiuknęli, po 10, po 15 minutach trzeba dać trochę czasu, ponieważ tak jak wspomniałem, no to jest koncentracja, to jest bardzo konkretny płyn. A więc jeśli weźmiemy rękę powiedzmy gdzieś na odległość, no nie wiem, 20 cm, będziemy czuli powiedzmy ten migdały. Weźmiemy troszeczkę bliżej, będzie czuć słodkość, to już się będzie, ten migdał będzie się mieszał ze słodkością miodu. I jak weźmiemy sobie już tak bliżej, wtedy wyłania się oud. Nie są to, od razu muszę powiedzieć, że nie są to typowo udowe, ciężkie perfumy. Mówię, tutaj ten oud jest pięknie, pięknie zmieszany z tym wszystkim. A więc tak jak mówię, to są takie te perfumy, one dają nam taki trzystopniowy, powiedzmy, taką trzystopniową zajawkę. Ten kwiat migdału, miód i agaroud na samym dole. No piękne, to jest coś pięknego, to jest coś, co powiedzmy, po co w ogóle, tak jak wspomniałem, powiedzmy, po co istnieje w ogóle pasja perfumowa, to właśnie wydaje mi się, że dla takich chwil, przynajmniej dla mnie, ja to tak widzę. Piękne, no piękne. Tutaj, no ja wam powiem, że niby tu jest tylko trzy składniki, można by to było bardzo, bardzo prosto opisać, ale jak coś jest zrobione, wiecie, no poetycko, to ten zachwyt normalnie aż odbiera mowę. To trzeba poczuć samemu i wiecie, i wtedy można jakieś wnioski wyciągnąć. Jeśli od tego się nie, wiecie, nie poprzestawia w głowie, chociaż na chwilę.
Piękne, słodkawy, ten agar oud słodkawy. Ciężko jest, powiem Wam, żeby agar oud znaleźć, powiedzmy, mocna konsystencja w ogóle perfum i agar oud do tego, ale żeby jednocześnie był noszalny. Bo tak jak wspominałem, tutaj ten agar jest zbalansowany ze wszystkim, on nie wychodzi przez szereg. Tutaj powiedziałbym, że przez szereg słodkość z tego miodu wychodzi. On jest jak najbardziej do codziennego użytku nawet. Parametry, no o parametrach nie będę chyba bardzo nic wspominał, ponieważ no, koncentracja 30% mówi sama za siebie. Poza tym wszystkie, które ja mam, a mam chyba 9 od Hind Al Oud, one wszystkie mają rewelacyjne parametry. To jest właśnie to, co wyróżnia, powiedzmy, perfumy od jakichś tam psikadeł. Coś pięknego, coś pięknego na skórę, na ubranie też, ale wydaje mi się, powiem Wam szczerze, że z tego względu, że jest no prawie że olejkowaty, on na skórze bardzo, bardzo fajnie się rozwija. Jeszcze jak damy skórze troszeczkę ciepła, a więc no kwintesencja perfumowego świata tu jest w tej butelce. Naprawdę, naprawdę polecałbym każdemu, nie mówię tutaj stricte o tych perfumach, ale ja już kiedyś wspominałem o tym, polecałbym każdemu chociaż raz w życiu gdzieś sobie załatwić próbkę, jeden mil albo nawet dwa, naprawdę jakichś drogich takich perfum i poczuć, powiedzmy, to, o co chodzi w perfumach, to dlaczego my się tak poświęcamy dla tych perfum. To jest właśnie, wydaje mi się, że przynajmniej raz w życiu prawdziwy pasjonat perfum powinien doznać takiej przyjemności. Bardzo piękne na jesień, uniseksowe, ale powiedziałbym, że dla kobiety raczej odważnej, ponieważ to jest bardzo treściwy, bardzo mocny płyn, dlatego ja sam użyłem już go kilka razy, ale to ja Wam powiem, że ja używam tylko, no to też z tego względu, że ja nie lubię się spsikiwać jakoś specjalnie dużo, ale z tego względu, że jest mocny, to jest tak powiedzmy tylko na pół cyngla i to w zupełności wystarczy. W zupełności wystarczy, a więc kobieta gdyby chciała, to też powiedzmy jak lubi jakieś takie mocniejsze, orientalne perfumy, to Na pewno mogłaby się w tych perfumach odnaleźć. I to by było chyba na tyle. Ja jeszcze kiedyś, bo tutaj widziałem chyba pod ostatnim filmem jakiś widz zapytał mnie, czy zrobiłbym odcinek o moich, powiedzmy, jakichś najlepszych perfumach, które ja, powiedzmy, uważam za jakąś taką moją najwyższą półkę. Powiem Wam, że nie jest łatwe, ponieważ no, ja staram się kupywać perfumy, aczkolwiek wszystkie moje 9 perfum kupiłem od Hind al Oud, kupiłem w ciemno i wszystkie są, ja jestem ze wszystkich zadowolony. To są naprawdę wyjątkowe perfumy i żadne z nich nie, powiedzmy, nie wyrządziły mi krzywdy. A więc ciężko by mi było, ponieważ widz się pytał o, powiedzmy, 5. Jak gdybym chciał zrobić wszystkie moje, powiedzmy, jakieś najlepsze, to chyba musiałbym tutaj przytargać pół tej szafki, ale postaram się, może coś się wymyśli, może jakoś to pozbieram do kupy i coś bym wyłożył na stół, aczkolwiek nie chcę skrzywdzić reszty, powiedzmy, perfum, dlatego no, to nie jest łatwy wybór, nie jest łatwy wybór, gdy się kupuje, powiedzmy, to ja mówię tutaj o Hind al Oud, ale powiedzmy mam też takie jakieś europejskie perfumy, także staram się kupywać te, które są dostępne, gdzie można kupić, powiedzmy, perfumy, gdzie można dostać próbkę i wypróbować je wcześniej, to staram się to robić. No, w przypadku Hind al Oud jest to na ten czas no, właściwie niemożliwe, a więc zakupy w ciemno były ryzykiem, ale opłacały się. Powiem Wam też, że skromnie, powiedzmy, skromnie się przyznam, że coraz więcej widzę, że pojawia się na YouTube filmów o tych perfumach. Nawet ostatnio dodał jeden z moich ulubionych recenzentów, pasjonat perfum, nie żaden komercjusz, tylko pasjonat perfum. Też dodał ostatnio film, bo zakupił sobie, miał wcześniej próbkę, z kimś sobie załatwił, ale kupił sobie pełny flakon Emirati Oud. Też bardzo piękne perfumy i zrobił film. Jest jeszcze chyba ze dwóch, może ze trzech, którzy wspominali o tych perfumach, ale tak jak powiedziałem, skromnie muszę powiedzieć, że powiedzmy byłem jako pierwszy na YouTube, który zrobił filmy, który w ogóle wypromował te perfumy na światowym YouTubie, oprócz powiedzmy komercyjnych filmów od firmy, jakichś takich krótkich, ale to mówię, to tylko reklama, a jakąś taką nawet krótką recenzję, no byłem prekursorem, jakoby nie było, a więc bardzo mnie to cieszy, że te perfumy w końcu powiedzmy dostają rozgłosu, bo naprawdę dziwię się, no to też może trochę cena odstraszać, ale dziwię się, że te perfumy są tak mało znane, bo naprawdę swoją, powiedzmy, jakością, to są perfumy na najwyższej jakości. Chodzi mi o materiał, z których są wykonane. Jest to naprawdę, naprawdę jakaś światowa klasa, a wciąż jest o nich cicho. Kiedyś może z czasem bardziej internet się na te perfumy otworzy, a więc będzie można nawiązać jakąś, powiedzmy, rozmowę. Na ten czas to jest na razie taki, można powiedzieć, monolog, ale zobaczymy, co przyniesie czas. A więc Serri Ana Hind al Oud, perfumy na jesień. Na pewno moja najwyższa półka i perfumy, jedne z perfum z mojej najwyższej półki. To by było na tyle. Piszcie komentarze, jeśli ktoś coś ma pytania, może ktoś coś wie o tych perfumach. Wydaje mi się, że jeden widz może coś, nawet dwóch może coś wiedzieć o tych perfumach. Jeśli mają ochotę, to bardzo chętnie posłucham, co mają do powiedzenia. A tymczasem trzymajcie się. Hej!